Wszystkich dzisiaj na kanale filmik o moich plakatach z Soy Luny. Pomysł na filmik wzięłam, gdyż przed chwilą wróciłam z nowym magazynem fankluba i w tym oto magazynie zobaczyłam taki cudowny plakat z Soy Luną. Jest na nim Luna, Simon, ładne wzorki, Luna i wrotki, Simon. I teraz pokażę Wam wszystkie inne moje plakaty. Zapraszam do oglądania tego filmiku. Pierwszym moim plakatem jest taki plakat z Luną, z Ambar, z napisem like, buźka, gwiazdeczki, wrotka, um, tęcza, taka ambar, słoneczko. Drugim moim plakatem jest taki plakat z napisem Enjoy, What You Love z Luną. A ostatni plakat to jest z Mateo i z Luną z gazetki Twist. Kolejnym moim plakatem jest taki z Niną i z Luną, z napisem Smile. Jest Nina i Luna oraz naklejka z Luną i z Niną. Ostatnim moim plakatem będzie taki plakat z Luną, z wrotką, z buźką. I tutaj mamy Simona, Amber, Lunę, Dirty Jasmine i Ninę. Tak on się prezentuje, tak prezentuje się ten drugi plakat. To by były wszystkie moje plakaty z Soy Luny. Jeżeli Wam się podobało, to zasubskrybujcie kanał w celu więcej takich filmików. Ja się z Wami żegnam i pa pa.